Ale pierdolnie!
Będą cycki, będzie pompa. Cycki. Pompa. Cycki. Pompa.
Somber, but there's really something special about it. I just can't decide.
The one on the right.
Are you sure?
I'm sure.
I love it.
Surprising. I expected the cage.
If you're going to be a sore loser, then I shan't do this again.
Now that's just sophistry.
Oh my God!
Co jest?
It has to be. Who else would do such a thing?
Look.
Are you all right?
O.
We should get out.
No tak, zniszczyliśmy to.
Let's go.
Chodźmy, Elizabeth. To jest umierający, nie wy. Elizabeth, chodź, ruszamy się stąd. Gdzie my mamy się udać? Tu najlepiej, ale pierw jakieś owoce, cokolwiek. Więcej tu nic nie ma. Szybko, owoce. Bo jak ja umrę, to nikt mnie nie pomści. O, to jakieś zdrowie będzie. Jabłko z kosza. Nie ma to jak jedzenie z kosza na śmieci. Dobra, mniej więcej się tam najedliśmy. Czy tędy, czy tędy, tak.
Sure you have a piece of photographic identification ready for presentation.
Nie, nie, nie widziałem go.
Fingers apart. Legs apart.
Look at this one.
Stand still.
He's suspicious, if you ask me.
Now hold steady. All right, all right.
Tak, jestem za. Dobra, uciekamy, Elizabeth, mamy klucz.
Ah, damn thing's locked. What are you doing?
You're a roguish type. What does it look like? Done.
Where did you learn to pick locks?
Trapped in a tower with nothing but books and spare time? <laughs> You would be surprised what I know how to do.
Eee, czyli się okazuje, że ona tak naprawdę dużo rzeczy potrafi, czego my sami nie potrafimy. Coś czuję, że to mój szczęśliwy dzień.
I must take any task with more than the slightest complexity. Oh, <laughs> hello, sir. Don't you pay me no never mind. Just some foolishness.
Co to za laleczki?
Just
To wygląda tutaj no jak z Bioshocka, ale wcześniejszego. <laughs> Jaki easter egg. Dobra. Tego raczej nie mogę ruszyć. Przeszukaj skrzynkę. Dobra, zaś sole mamy mniej. Trudno, go bym sobie mógł zastrzelić, ale po co?
Mister DeWitt, I found these silver eagles. There's a vending device over there. There might be something to bring you back to health.
It's probably a good idea.
Automat. E, przede wszystkim apteczka. To by mi się przydało. Pełne. Sole, amunicja, karabiny. Karabinu ile mam? sto czterdzieści. Tutaj pistolet sobie troszkę naładujemy. Na pełna na przykład sole trzymam. No dobra, pełny. Jestem gotowy. Troszkę straciliśmy, ale to była dobra inwestycja. Przynajmniej nie będziemy mieli problemów później. A. I znowu sole straciliśmy. God damn it! Ale trudno, z tym też da się żyć. O.
Mister DeWitt! Mister DeWitt! There's no cause for anxiety. Mister Fink sends this with his regards.
A. To specjalnie daje ci unikalny i możesz nosić tylko cztery. Dobra, akceptuję. Co nam? Nowe buty. Wybieraj marsz na... Okej.
So, uh, what was it that...
Caught Mister Fink's attention? Your savagery, Mister DeWitt.
Okay. To się załamała i sobie poszła, dobra.
Oh, oh, what's that?
Hey, here you go, little miss. Cotton candy here. It's your cotton candy.
Ta się za dobrze bawi tutaj. Dobra, Elizabeth, pora się ruszyć gdzieś.
Come and take a photograph with the father of our country. He chopped down the cherry tree. He crossed the Delaware. On bended knee, he accepted the
Hey,
Tędy.
from the
Wallace Flintlock.
Nie!
Series. I read it was delayed three times.
To już się załamała. Chodź, idziemy stąd. Gdzie ona znowu jest? Tu. <laughs> Chodź, nigdzie tam nie idź. Panie policjancie. Wychodzimy. Przesuń się.
Annabelle?
Excuse me?
Annabelle, it's me, Esther.
Oh, no, I'm not Annabelle.
Are you sure?
My name is Elizabeth. Do I know you?
Elizabeth! Isn't that a lovely name?
That was odd.
Teraz my przechodzimy.
Park's closing. Park's closing, everyone.
Przecież ona przechodziła. Ona była za mną.
These shoes sure could benefit from a shine. Guess I haven't paid much attention.
Ona fajną pioseneczkę nuci.
You wanna watch out? I just swapped.
<laughs> Jaki sprint ona ma.
Um, have you got sauerkraut?
Sauerkraut? Uh, I guess so.
I'll take, um...
E, czy jest tu może jakaś gitara?
Um, one silver.
Pełne zdrowie mam, więc jazda.
Two tickets for passage to the First Lady airship.
Yeah, just a minute, friend. Yeah, I have it. How do you, uh, want to proceed?
In a bit of a rush, pal.
Hey, mister, you're gonna get mustard all over your nice suit.
Mm-hmm. I got it. I'll ring you back once the guys Like this.
Elizabeth coś tam znowu kroi. O!
Yes.
Widzicie? Tam stoi tego, na tej szafce. Ja to muszę mieć. Powiększę sobie pasek.
Excuse me, can I get some help here?
Certainly, sir. Sorry about the wait!
Ej, co jest?
Doing? Get the girl! Get off of me!
Co jest grane? Co jest? Co jest? A to ta! Jezus Chryste Panie! Coś ty masz w łapie, ej! Co ty... Patrzcie, jaki szwagier!
Get away from me! Let me out!
Dawaj.
I want out!
Elizabeth!
Stay away from me!
No nie.
Open fire!
No to są jakieś kpiny.
Flush him out!
Dwa! Trzy!
I've lost sight.
Ej, no przecież on już... Kolumbia, ja ci... Dawaj hapca, dziękuję. Czyli tak, zabijając ich wręcz, będziemy dostawali kolejne punkty. Czyli teraz tak, sobie ich z tego wezmę, tutaj wezmę to, tutaj zjadło ich to. To to powiedział? Ha, nieważne, zdawało mi się pewnie.
Elizabeth!
Nie! Ale ja chcę tutaj się dostać, bo tam jest przecież... Nie. A pieprzyć te bilety. Idziemy dalej. Gdzie się jest Elizabeth?
Where is she? Uh, great.
It's time to end this!
Nie wiem, czemu to zrobiłem, ale spoko. I co teraz? Teraz zdrowie sobie na pewno nie będziemy robić. Myślę, że zwiększymy sobie tarczę tym razem.
Nice.
Tarcza powiększona zawsze daje to moc. Jest pompa. A jak będą cycki, to i będzie pompa. Mm, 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 mm. Pompa.
Ops, ops, cycki, cycki. Tędy przechodziliśmy, ale czy tutaj coś... Dobra. By the way, mam w miarę zdrowia, mam minimalnej tej amunicji.
Just stay where you are!
Czy ja to mogę?
Get away from me!
Hey, come back here!
Pociągnę już za tą dźwignię, ale...
You killed those people. I can't believe you did that. They're all dead. You killed those people.
Oni chcieli mnie zabić.
You're a monster.
What did you think was gonna happen? Hmm?
What?
Do you understand the expense the people went through to keep you locked up in that tower? You think people like that are just gonna let you walk away? You are an investment, and you will not be safe until you are far away from here.
What, what do they want from me?
I don't know. But that's the last time anyone gets the drop on me.
Let me see your hand. Uh, what happened back there? It's not the last of it, is it?
I don't know.
There.
Oj, to na pewno nie koniec. I okej. Jeszcze raz przepraszam za dźwięki z innego pokoju.
I suppose I best get used to it. You know everything I do about medicine.
Wychodź, Elizabeth.
Do my best to keep you supplied with
Przejdźmy się w prawą stronę. O, i shotgun.
Dig deeper. Try to keep you on the side of the abyss.
Więcej amunicji. Powiedzmy, że nie najgorzej z tym stoimy. Ale dobra, gdzie my teraz w sumie się mamy udać? Chyba cały czas prosto. Jestem geniuszem. Albo nie. Zobaczymy jeszcze, co może ciekawego skrywać to wszystko, bo nie wierzę, że to jest koniec. Tutaj będą fajne fanty. Na pewno będą fajne fanty. Cały czas jesteś, jesteśmy w tym latającym mieście. Ja naprawdę myślałem w tamtym momencie, że spadliśmy. Kompletnie. Spadliśmy i jestem na podłodze nagle. A tu taki chuj. Nie byliśmy. Dobra, opuszczamy obszar. Czy ja kolejne place zabaw.
<gasps> The gate's shut up tight. Now,
Ja byłem tylko ciekaw, co to jest, a ja do tego podeszłem.
Let's see if I can get that gate open by hand.
No i chuj. Kolejne.
if I could find some genuine lockpicks, I might be able to get this door open. I'm sure I saw some interesting things on the other side.
Can you open this, Elizabeth?
That won't take but a minute.
A, czyli trzeba znaleźć wytrychy i wtedy Elizabeth nam by mogła otwierać drzwi.
Done.
Czyli teraz to zużyłem na to. Te sole sobie tak po jednej aktywuję. I później zobaczymy, co będzie. Dobra. Czyli sole mamy już tam troszkę więcej, ale to jeszcze nie jest wszystko. Okej. Mam siedemset dziewięćdziesiąt dwa. Mm. Pieniąż, pieniędzy, pieniędzy mamy.
If someone finds us here.
We tell them we got lost looking for the bathroom.
O.
And that works.
Not usually, no.
That one. No i trochę amunicji teraz mam, tylko jest i wytrych. O jest, i mam mniej soli trochę. Coś ty zrobiła? Nie chciałem, żebyś to otwierała. Pięć wytrychów! Ja pierdzielę. Mogę to te drzwi otworzyć jakikolwiek? Ej, nie, nie, nie. Ja chcę się teraz pobawić tym gunem troszkę. A tutaj w tej drugiej ręce mam ten karabin. Dobra, to niech będzie, chociaż nie. Dawaj strzelbę. <laughs> Strzelba też ma moc. Ma power. Jest pompa. I się nie poddam. Tutaj żadnych wytrychów już nie będzie raczej. Przynajmniej, przynajmniej w takim miejscu. Więc będziemy się musieli czymś innym posilić. Chyba że gdzieś znajdę. Dziwnym trafem i cudem.
You hold on to this. Here you go.
A, bo na co chwilę tam znajduje jakieś dziwne rzeczy. Ciekawe, ile wytrychów już ma przy sobie. Albo chwila! Jeśli jakimś dziwnym trafem będę mógł, mam jeden. Nie. Dobra, idź, bo ci strzelę w łeb.
You could try forcing it open.
No, pewnie by się udało, no. Spróbujemy podnieść bramę. Jeśli sprzedasz to na Allegro, skopię ci dupala.
Jockey. Who needs the power company?
Jaki?
Some fool's alternative.
Elektryczny jockey.
Doesn't seem to work very well.
To idziemy się pobawić w to. Coś. To coś. O. Hmm. Dobra.
There it is. First Lady. Looks like it's heading for the dock.
Jest nasz prom.
It will take us to Paris.
Just stay close.
Yes, Mister DeWitt.
Call me Booker.
Uh, all right, Booker.
Hello.
Should we head to the gondola or take a look around the boardwalk? I suppose a place like this we find useful.
Nie przejmuj się, kobieto, my sobie damy już radę, tylko... Jezus, to nie... Ona szybciej biega niż ja, to jest niesamowite. <laughs> Dlaczego ona jest lepsza?
Tom, you ready?
Pewnie jest też nieśmiertelna. Teraz nie mogę na to wskoczyć. A to ciekawostka. Mam hajs. Hajs się mi zgadza.
Seems like we're fairly well heeled, Mister DeWitt.
Tak, z pewnością.
We need to summon the gondola if we intend
O! Jest szok i szok.
Seem to be the controls that summon it. Looks like this runs exclusively on Shock Jockey.
to. Of course it does. Where in the hell are we gonna find that?
Look! Come see the future of power at the Hall of Heroes.
Huh. Well, that's convenient.
Gentlemen, Shepherd is loose in the streets of our fair city.
Nie.
Will you suffer the shame of allowing your wives
Aha, czyli teraz mowa o mnie. No, świetnie. Chodź, Elizabeth, tutaj <laughs> nikt nas nie chce.
for your womenfolk? Act for your prophet. Act.
Ja tu będę się posilał co chwilę tym przyciskiem N, bo naprawdę tutaj można się zgubić. A tego byśmy nie chcieli. On może paść naszą pierwszą.
Shoot to kill!
Au! Nagle wszyscy coś chcą ode mnie. Czuję się jak na wojnie. Kiedy byłem na wojnie? Dobra. Bądźmy dobrej myśli, na razie strzelamy się tylko z ludźmi. <laughs> O. Buła, koleżko. Za małego Jasia. Za małpkę Pogo. Pewnie myślałeś, że dzisiaj nie umrzesz. <laughs> To jest mój szczęśliwy dzień. Elizabeth? Elizabeth? Uff, jesteś. Już myślałem, że cię zgubiłem. No amen, ale na szczęście jesteś. Mam naszych robocików. Szczęściarzu, masz może coś dla mnie? No jakoś apteczki mnie nie interesują, ale amunicja do karabinu by mi się przydała.
Pięknie, rzekłbym.
Here's some cash. Here.
Kolejne monety.
Appreciate it.
Ono, je-, ona jest fajna, co chwilę mi daje amunicję.
Closed until further notice.
And there won't be a line to get in.
O, mamy wytrych. Pełny zapas. Coś tutaj jeszcze jest, jakaś amunicja dla ubogich. W sumie amunicji aż tak bardzo się nie opłaca kupować, gdyż... Coś tam diabelskie, coś tam. To będę musiał sobie ulepszyć. Nie opłaca kupować, bo więcej się z niej znajduje, ale czasami lepiej nie ryzykować. Dlatego wolę kupować. I tak to jest marny hajs, mała kasa.
Oh, what the hell?
Is something wrong?
Oh, nothing I can't fix.
Nie, fajnie jest, bosko. Zacięliśmy się w windzie.
I gotta get this thing moving again.
O, bo zobaczmy to. Mucha.
Oh, it's a bee. I, I hate these things.
Jeez, just kill it.
No, it'll sting me.
Elizabeth!
I have a better idea.
He?
I'm opening a tear.
Wait, what are you doing? Oh, shit! What is that?
It's a tear. I used to open them all the time in my tower.
What is a tear?
It's like a, a, a window. A window to another world. Most of the time they're dull as dishwater, a different colored towel or tea instead of coffee. But sometimes, sometimes I see something amazing and I pull it through. There.
Good God. I don't suppose you've got an airship in there?
I don't think so. But there is, there, there is something. I... <sighs>